No dzień dobry. Stoję tu przed takim kopczykiem. Nie wiem, co ja tu robię, ale Michalina mówi, że tu kładliśmy grzybnie na pieńki, żeby się szybciej rozkładały. Wymyślili już taki fajny preparat biologiczny. Grzybki po prostu na to, żeby zjadły po prostu. Okaleczyć, żeby powstały jakieś tam szparki, jakieś wgłębienie, żeby ten grzyb miał od czego zacząć. No i co? Lejemy. O, widzicie? Ładnie grzybek widać. Spadły. Ja podejrzewam, że kupę zarodników będzie w tej wodzie. To przykryć, żeby się pięknie rozwinęło. Liśćmi, trocinami, też jakąś obumarłą materią organiczną. Nawet 10 cm. I mówi, trzeba sprawdzić. No i co? Sprawdzimy, co? Było wszystko przykryte. O, jest mokro, Michalina. Padało chyba wczoraj, co? Ojej. No grzybnia jest, patrz. Jest, grzybki już rosną na pieńku. O, proszę, to białe. Nie? I tu, patrz. O, i tu. Tak, czyli grzyb się posiał.
Czyli działa to, tak?
Działa i teraz to będzie się rozkładało. No może na tym suchszym pokażemy. Czekaj, bo jest tu drugi, który kładliśmy. O, podejdź, no. Patrz, i tu widać takie wzorki. Tak, jak grzyb się rozrasta. Tak?
Aha.
O, tu, tu. Takie wzorki. Czyli jest już w pniu. Jest już w pniu i teraz, o, nawet już robale na grzybie żerują, widzisz?
Mhm.
Mhm. Bo tam, gdzie już spróchniałe, to już robaki też sobie wyjadają. Czyli można to już teraz spokojnie odkryć. Drewno jest już trochę, o, no już momentami, o, tu już gdzie strawiło, to już miękkie, widzisz?
No takie miękkie, nie? Aha, aha.
O, tak? O, widzisz? O, tu jest taki puszek, patrz. O, widzisz?
Poczekaj, czekaj. No tym grubym pokazujesz.
Taki puch.
Mhm.
Tym taki puch. Nie? O.
Ładnie to drewno już próchnieje. O.
No tu bardzo mocno chyba, nie?
No.
Tu jest.
O, tu mniej. O, a tu już jest też już. Nawet nie można oderwać tej grzybni z tym puchem. Także no małe 2-3 lata i taki pień spróchnieje, jakbyśmy mieli to karczować, wykopywać. No to by było, nie? By było kiepsko. O. Też już jest miękkie, bo można ostrze włożyć. O. Tak?
No miękkie, miękkie.
Miękkie. Także gni. Może przykryjemy, co?
Dobra.
Troszeczkę, żeby nie było widać, że my tu byliśmy. Tak? Zawsze ta wilgoć na wierzchu powoduje to, że ten grzyb jest aktywniejszy.